Trzy, dwa, jeden. Jazda! Dwa prawy, zacisk jeden, pięćdziesiąt, przez szczyt i trzy lewy, długi, zacisk siedemdziesiąt. Dwa prawy, długi, zacisk siedemdziesiąt. Dwa lewy i trzy prawy, przez szczyt trzydzieści, jeden prawy, długi, sześćdziesiąt. Cztery lewy i dwa lewy, nie tnij, sto. Dwa prawy i trzy lewy, zacisk i dwa lewy, zacisk, ściska, trzy prawy i dwa lewy, zacisk, trzydzieści. Trzy lewy i dwa prawy, sześćdziesiąt. Dwa prawe, zacisk jeden i cztery lewy, sto sześćdziesiąt. Cztery prawy, nie tnij i trzy lewy, zacisk, sto dwadzieścia. Dwa prawy, zacisk, bardzo długi. Przez szczyt, cztery lewy, długi, zacisk hak, sześćdziesiąt. Jeden prawy, długi, otwiera i cztery prawy. I jeden lewy, długi. I jeden prawy, czterdzieści. Dwa lewy, zacisk hak, dwieście pięćdziesiąt. Pięć lewy, zacisk, przez szczyt, sto dwadzieścia. Cztery prawy, trzydzieści. Cztery lewy, sto czterdzieści. Przez szczyt, pięć prawy i cztery lewy, cztery prawy, bardzo długi, zacisk dwa, sto czterdzieści. Przez szczyt, cztery prawy, długi, siedemset. Pięć lewy, przez szczyt, sześćset. Pięć lewy, długi, zacisk dwa, trzysta pięćdziesiąt. Pięć lewy, zacisk, sto osiemdziesiąt. Cztery prawy, zacisk, osiemdziesiąt. Cztery prawy i dwa lewy, ściska, dwieście pięćdziesiąt. Cztery prawy, sześćdziesiąt. Trzy prawy, długi, zacisk i trzy lewy, długi, zacisk, hak, trzydzieści. Trzy lewy, długi i pięć prawy, czterdzieści, krótki, dwa prawy, tnij, dwa lewy, pięćdziesiąt, dwa prawy, zacisk, osiemdziesiąt, jeden lewy, sto osiemdziesiąt.
cztery lewy, tnij, siedemdziesiąt, przez szczyt, cztery prawy, zacisk dwa i krótki, hak lewy, siedemdziesiąt, hak prawy, długi, wewnętrzną, dziewięćdziesiąt. dwa lewy, czterdzieści. trzy prawy, bardzo długi. Zacisk hak, sto. cztery lewy, zacisk, dwieście. cztery prawy, długi, zacisk późny, trzysta pięćdziesiąt. trzy prawy, dwieście. dwa lewy, długi, zacisk jeden, sto. dwa prawy, długi, zacisk. I dwa prawy, trzydzieści, dwa lewy, zacisk, dziewięćdziesiąt. Nawrót prawy i trzy lewy i dwa prawy, sześćdziesiąt. trzy lewy, długi, zacisk, sto osiemdziesiąt. Ostrożnie. trzy prawy, trzydzieści, jeden lewy, pół długi, osiemdziesiąt. Nawrót prawy, pięćdziesiąt. Hak prawy, czterdzieści. dwa lewy, zacisk, trzydzieści, dwa prawy, kręty, sześćdziesiąt. Hamuj, dwa lewy, zacisk, trzydzieści, dwa prawy, trzydzieści, trzy lewy, sześćdziesiąt. cztery lewy, długi, sto dwadzieścia. cztery lewy, sześćdziesiąt, dwa lewy, ściska, nie tnij, dziewięćdziesiąt, trzy lewy, sto pięćdziesiąt. cztery prawy, długi, przez szczyt, trzydzieści, cztery lewy, siedemdziesiąt, hamuj, hamuj, dwa prawy, zacisk, czterdzieści, trzy lewy, sto czterdzieści, cztery prawy, dwieście pięćdziesiąt, ostrożnie, hamuj, nawrót prawy i nawrót lewy, pięćdziesiąt, nawrót prawy, czterdzieści, trzy lewy, zacisk, sto dwadzieścia. Bardzo ostrożnie, trzy lewy, hamuj, hamuj, hak prawy, zacisk, trzydzieści, cztery lewy, pięćdziesiąt, cztery prawy, czterdzieści, dwa lewy, przez metę.
Oh my god. sześć zero dwa. Może być. Dzięki.